Cześć! Szymon z tej strony, witajcie u mnie na kanale. Powiemy sobie dzisiaj kilka słów, w zasadzie ja powiem, wy posłuchacie, mam nadzieję, na temat pewnego komiksu. Batman, Superman, World's Finest, tom pierwszy, Diabeł Nezha. Ciężko się to wymawia. Od razu już okładka sugeruje nam kilka rzeczy. Po pierwsze, patrząc na stroje naszych bohaterów, widzimy tutaj, że strój Batmana jest jakiś taki oldschoolowy. Po pierwsze, symbol nietoperza jest taki, jak był w latach 90. Po drugie, pas też bardzo taki przerośnięty, mam wrażenie. Mamy też Robina na okładce. Do tego Jimmy'ego Olsena, Lois, Perry'ego White'a, Gordona i Catwoman. No jeszcze gdzieś tutaj widzimy dwóch bardzo istotnych wrogów naszych głównych bohaterów. O, nawet więcej niż dwóch, bo jest jeszcze po dwóch jest dla każdego. Brainiac, Bane, Lex Luthor, Joker, no i Alfred Pennyworth, o którym zapomniałem. No właśnie. Dwóch najsłynniejszych bohaterów z DC w kolejnej próbie opowiedzenia historii ich wspólnej, bo były już komiksy o Batmanie i Supermanie. No i właśnie, jak ja miałbym powiedzieć jednym słowem, czy komiks mi się podobał, to powiem tak. Ale teraz przejdźmy, bo to nie wystarczy tak powiedzieć tylko, że komiks się podobał. Bo mamy tutaj opowieść o, jakby to określić, początkach współpracy między Batmanem i Supermanem, gdzie są właśnie takie różne wydarzenia z przeszłości, gdzie różne rzeczy się dzieją. No i pojawia się właśnie ten diabeł Nezha. Jakaś intryga z nim związana. Tak. Nie będę wnikał w tej opowieści, kto generalnie jest tutaj tym złoczyńcą, dlaczego, na jakiej zasadzie działa i tak dalej. Za to mogę powiedzieć kilka fajnych rzeczy odnośnie tego, że mamy przede wszystkim zabawny, ciekawy udział Doom Patrolu, przynajmniej trzech osób z tej drużyny, co jest na plus. Ale to wynika z tego, że oglądałem ten serial na HBO i on mi się podobał i parę właśnie postaci kojarzę. Co do tego tytułu, to powiem to tak. Jest dziwny. Ale bazuje na relacjach między tymi bohaterami i nie tylko między nimi. No i tu mamy jakieś właśnie legendy z przeszłości i rzecz, którą całkowicie mnie zaskoczyła i nie wiedziałem za bardzo, o co chodzi, to to, że w pewnym momencie tutaj mamy Batmana z Robinem i na pomoc zostaje ściągnięta Supergirl.
I z niewyjaśnionych dla mnie powodów, co widzicie, oni mają kosę jakąś wobec siebie. Nie mam pojęcia dlaczego. Nie wiem, może wy wiecie, bo ja totalnie byłem zdziwiony, o co chodzi, czemu są przeciwko, czemu ze sobą nie przypadają i tak dalej, więc po prostu boczą się na siebie niesamowicie, że tak określę. Nie wiem dlaczego. No, rzecz, która jest absurdalna, z drugiej strony ten komiks nie jest w ani jednym momencie realistyczny, bo tu... Dobra, co ja gadam? Superman. Nie ma szansy być realistyczny, ale dobra. Generalnie jest, tu trzeba dużo zawiesić niewiarę, jeżeli chodzi o różne możliwości, różne rzeczy, które się dzieją, bo tu w zależności od potrzeb raz Superman jest przejęty, raz nie jest, raz Green Lanterna przejmują, raz kogoś innego tego bohatera, więc tutaj jest po prostu przejmowanie kontroli, sterowaniem za pomocą myśli mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo razy. Więc jakbyśmy się skupili na tym, czy tu jest jakaś duża logiczność w tych działaniach, tych walkach, starciach z tym diabłem Neschą, to nie. Nie, nie należy za bardzo zastanawiać się, jak to działa, kiedy, czy Batmana może przejąć, czy Supermana może, kiedy może, kiedy nie. Nie, to nad tym się nie zastanawiamy, bawmy się. Bo za to są po prostu co jakiś czas naprawdę, naprawdę fajne hasła między postaciami. Na jakiś jest tam, nie wiem, czy to było tu, że Batman się uśmiechnął i się wystraszyli po prostu, czy coś takiego, więc to są właśnie takie drobne teksty, które bardzo przyjemnie się czyta. I rzecz, którą też tu faktycznie widać, to to, jaką przyjaźnią darzą się między sobą Batman i Superman, a co jest istotne, co często jest zapominane. Dlatego komiks jest OK+. Niewybitny, nie najlepszy na świecie, ale za to przyjemny w odbiorze. Przy czym zastanawiam się, w jaki sposób będzie się łączył z tą planetą Łazarza, bo przynajmniej tak sugeruje finał, że jakiś związek między tymi historiami będzie. Ja Wam serdecznie dziękuję za obejrzenie tego materiału. Napiszcie mi, czy znacie ten tytuł, planujecie go znać, czy w ogóle, albo czytaliście w oryginale i jeśli wiecie, to powiedzcie mi, o co Robin miał taką kosę z Supergirl. Dzięki, do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.